Morda w kubeł!
Kołysankę mama gra.
Morda w kubeł!
Dobrą radę mama da.
Morda w kubeł i pod kościół!
Najważniejsze, co w życiu przeżyłam, co mnie bolało, z czym mi było ciężko, z czym się nie mogłam najwyraźniej dotychczas uporać, to są te przeżycia z przeszłości, tak? Z tego domu patologicznego, z tego braku bliskości, ciepła, miłości i takiego traktowania morda w kubeł i pod kościół.
Ja, czarny lud, szczęścia łód, zmieniony w lód, przy mnie ty czarne masz nawet sny.
Nie wolno mi było nigdzie wychodzić, nie wolno mi było pracować, nie wolno było mi się uczyć. Zamykał nas w domu, głodził, żyliśmy bez światła.
Matka była alkoholiczką, dużo piła, także przeszłam przez takie dzieciństwo pełne przemocy fizycznej, psychicznej i alkoholu.
Mój strach był w garniturze i białe rękawiczki miał.
Często strach kieruje nami tak, że podejmujemy niewłaściwe decyzje, niezgodne z naszym wnętrzem, niezgodne ze sobą, zgodne z tym, czego chce od nas otoczenie. Tak? Strach nakazuje nam podobać się innym, a nie robić to, co my uważamy za słuszne, dobre, nam właściwe, dla nas wartościowe.
Nie wiedziałam, czy jak moja córka wstanie, czy zostanie dzisiaj pobita, czy ja zostanę pobita. Wolałam, żebym ja była bita niż na przykład córki. Strach przed nocą każdą, gdzie całe noce się znęcał nade mną, nad ranem wyrzucał mnie z domu.
Starannie oddzielałam mak od popiołu, ziarno od plew. Moja wiara, moje dzieci, moje miejsce, mój spokój, moje noce przespane, Moje życie. Nie dam się, nie dam się!
Teatr jako metoda terapii oczywiście był stosowany. I stosowanie obrzędów terapii też było stosowane. Natomiast to, co jest jakby moim wkładem, to taki pomysł, żeby obrzędy przejścia, które są w historii znane i oczywiście nie są moim pomysłem, zastosować jako takie zwieńczenie terapii. Terapia jest jak gdyby przygotowaniem do obrzędu przejścia, także to daje coś takiego, czego brakuje w tradycyjnej terapii i czego też brakuje w tradycyjnych teatrach terapeutycznych, czyli takiego wyraźnego momentu, od którego żyję inaczej, mówię ludziom o tym, że jest inaczej, proszę, żeby mnie inaczej traktować. Panie uczyły się trochę inaczej na siebie patrzeć, gdzie szukałyśmy zasobów, na których mogłyby się oprzeć, żeby wyjść z tej sytuacji, w której są. Ponieważ bardzo często jest tak, że panie są w kółko retraumatyzowane przez to, że mają ciągle opowiadać historię swojego życia i w końcu utożsamiają się z rolą ofiary. To jest taka cezura, że do tej pory byłam ofiarą, teraz już nie jestem. Dwa, że ta zmiana odbywa się no, na oczach innych ludzi, czyli staje się aktem społecznym. Takim jedynym w swoim rodzaju przeżyciem jest to, jak się widzi, jak osoby, które przychodzą z twarzami zwiniętymi w pięść, o których czasami trudno byłoby powiedzieć w ogóle, czy są ładne, czy brzydkie, czy jakie, nagle stają się olśniewająco piękne. I to jest taka nagroda, kiedy schodzą te maski z twarzy, schodzą te, które sobie stworzyły, ale naprawdę schodzi maska ofiary i wyłania się takie no, niezwykłe, piękne osoby.
Dziewczyny, bardzo dobrze. I bardzo dobrze jest Ania z tą nogą. Nóżka jest cycuś malina, ale bardzo dobrze.
Nie wiem, kiedy to było.
Do słuchania naszego radiowęzła chciałabym bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym zaprosić osobę, która jest naszą dzisiejszą jubilatką, Agatę D. z celi numer 36. Agato, dla Ciebie życzenia urodzinowe około godziny 17:30. Proszę, abyś słuchała radiowęzła, bo ktoś o Twoich urodzinach pamiętał.
Bo też przecież były i dobre chwile, nie mogę powiedzieć, że co wszedł, to mnie bił albo coś takiego. Bo przecież też i dzieci mieliśmy i też były dobre chwile małżeństwa, nie? Przecież jakbym go nie kochała, nie wyjdę za mąż za niego, nie? To jest normalne. Mój mąż miał dwa oblicza. Też się przed tymi dziećmi nie rozwstydziłam to wszystko powiedzieć. Chciałam ta rodzina utrzymać, jak tylko się dało, nie? Jak przyszedł na emeryturę, bo był górnikiem, też dobrze zarabiał, wszystko, no. O 8:30 sobie poszedł po wódkę. W ten dzień właśnie tragedii. Ja trzeźwiutko, jak dzwon. On nawalony, pijany. No i potem jeszcze do mnie doskakiwał. No i od słowa do słowa i zaczął, tak mnie ścisnął z biurze, aż się posikam. Potem kazał ty kół tako, owako, wycieraj to, nie? No i tak się zaczynało, no. I to mi pękło. Powiedziałam, już mnie w życiu nie uderzysz. Stanęłam i nie wiem, co się zrobiło. Poszłam do kuchni, wzięłam nóż i chlas. Później nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Były momenty, że nawet sobie chciałam tutaj życie odebrać.
To nie przychodzi tak od razu, że ktoś komuś coś powie, stopniowo, stopniowo i na przykład widzi się drugą osobę, że ta też się otwiera. Jest łatwiej, tak samo z psychologiem. Psychologowi też się od razu nic nie powie na samym początku. Dopiero później po latach dopiero się niektóre szczegóły przypominają. To nie jest tak, że od razu się powie, co się stało.
Musi minąć jakiś czas, żeby się naprawdę otworzyć.
No, jak na przykład jak do mnie synowie 4 lata nie przyjeżdżają teraz na przykład. Ja rozumiem, że im bardzo krzywda zrobiłam. One się mogą mnie wstydzić, nie? No bo rozumiem to. No ale jest takie słowo też przebaczenie, nie?
Nie tyle wstydzić, Mariolka, co mieć żal do ciebie.
Ja już nie wiem, no. Ja już nie wiem, jak to też nieraz dotrzeć do moich dzieci.
No tak samo jak
Ty mówię, już nie mogę.
miałam 15 lat, gdy poznałam, w sumie nigdy nie wyszłam za mąż, ale żyliśmy ze sobą kupę lat. 5 lat był starszy ode mnie, był po wojsku i no i tak w sumie niedaleko od siebie mieszkaliśmy. Parę kroków ode mnie mieszkał. No i tak poznaliśmy się na dyskotece. No i było fajnie. Na początku było fajnie. No i taka sielanka trwała dość długo. Zresztą często my na dyskoteki chodzili razem, często na... Zresztą on mi kupował różne rzeczy, bo oczywiście pracował, ja nie. W wieku 19 lat urodziłam córkę, to przeprowadziliśmy się do niego. No i był fajny okres. Moja córka była malutka, była chuchana, dmuchana i w ogóle, bo to pierwsze dziecko. No a później urodziło się drugie dziecko, Kamil. To jeszcze bardziej dumny się poczuł, bo został prawdziwym ojcem, bo to syn. No i wtedy tak się, no, Coraz więcej zaczął pić. Później to się chyba poddałam już temu wszystkiemu, to już później nie miałam siły na nic. Tak jak robot. Rano wstawanie, dzieci do szkoły, sprzątanie, gotowanie, słuchanie wyzwisk, bicie, kładzenie się spać. No i przyszedł ten dzień. Robiłam, dzieci już spały, robiłam kolację i podeszedł z tyłu, był pijany później przy tej sekcji zwłok, później jak już byłam na przesłuchaniach, to miał ponad 6 promila alkoholu we krwi. To już ciąg, on już praktycznie nie trzeźwiał.